No witamy, akurat z mojego biura ubezpieczeniowego, które jest przy samej poczcie. Idziemy tutaj do biura turystycznego, do mojej znajomej, która właśnie tutaj sprzedaje wycieczki i zaprasza wszystkich, wszystkich, wszystkich klientów, którzy jadą za granicę, żeby kupowali u niej. Ma piękne biuro. O, witamy, jest pani Tereska, akurat szefowa, właścicielka.
Bardzo mi miło.
Witamy, zapraszamy wszystkich do korzystania z usług biura turystycznego.
Bardzo mi miło.
Jak się nazywa biuro turystyczne?
O! <laughs> Biuro Turystyczne ELTUR, Biuro Turystyczno-Usługowe ELTUR.
O. A L to znaczy od Elbląga.
Tak, ELTUR, które istnieje już od 91 roku.
Zobaczcie, od 91 roku, czyli mamy biuro, istnieje 32 lata.
Tak. Niestety.
To gratuluję. Stety, stety, że jeszcze nie upadło, a prosperuje.
Sądząc po...
Czyli dziękujemy wszystkim klientom, którzy korzystają z tego biura, którzy korzystają z ubezpieczeń.
No tak, w tych czasach dzisiejszych tak.
Dziękujemy, bo dzięki Wam możemy tutaj pracować. Ja pracuję 27 lat w ubezpieczeniach, Tereska 32 lata. No super. Także zapraszamy do nas, żeby te tradycje podtrzymać. Żebyśmy dbali o swój rynek lokalny i pomagali sobie. My Wam, a Wy nam.
Zapraszamy właśnie po wykup.
Zapraszamy do biura turystycznego, do Tereski. Zapraszamy do ubezpieczeń i dziękujemy, pozdrawiamy.
<laughs>
No i już ma, no.
No to.